Hej, dosłownie kończę już mój makijaż, więc stwierdziłam, że się... Stwierdziłam, że sobie jeszcze pogadam, bo jeszcze godzina zanim wyjdę, ale zawsze lubię się szykować wcześniej. Szczególnie jeżeli mam cały dzień, w którym mam tylko pojedyncze plany, a dzisiaj akurat tak jest. Nie ma października, więc pewnie większość osób jeszcze nie ma zajęć. Ja już miałam tydzień temu, ponieważ te zaoczne zaczynają się trochę wcześniej. Zaocznie studiuję psychologię w biznesie, a dziennie zarządzanie państwem i zarządzanie państwem pierwsze zajęcia będę miała dopiero w poniedziałek. I nie mogę się ich trochę doczekać, bo jednak z tymi ludźmi widzę się wiele częściej niż na tych zaocznych i naprawdę trochę się stęskniłam za niektórymi, bo z częścią mam kontakt w wakacje, ale z częścią, którą bardzo lubię, niestety nie mieliśmy kontaktu. Mogłabym wrócić do takiego dobrze zorganizowanego czasu, bo wakacje się trochę rozleniwiłam. Nie byłam tydzień temu na tych zaocznych, mimo że to były już pierwsze zajęcia i wszyscy się chyba dobrali w grupy, robiąc razem projekty, a na tych studiach bardzo ważne są projekty, jakby większość zaliczeń jest w formie projektów. Nie wiem, z kim będę robić te projekty. Okaże się w praktyce trudno. Byłam na zajęciach online kolejnego dnia, bo na moich studiach zaocznych jest tak, że soboty to są ćwiczenia stacjonarnie, a niedzielę to są wykłady oraz lektorat z angielskiego online i byłam na nim właśnie w dzień, kiedy nie miałam praktycznie głosu, a trzeba było się odzywać, gdzie normalnie na wykładach w ogóle się nie odzywam. Ja się naprawdę wszystkie wykłady przez pierwszy rok nic się chyba nie odezwałam, bo nawet jakaś obecność nie jest sprawdzana. O, w ogóle update szamponetki i mojego przeżywania, że przefarbowałam włosy. Mam wrażenie, że nawet w kamerze widać, jakby one były jeszcze ciemniejsze, ale spłukuje się, ja już to widzę, że one są coraz jaśniejsze. W sensie praktycznie każdy mój znajomy powiedział mi, że nie widać różnicy, ale widać. I w ogóle podcięłam je też trochę i porządnie zastanawiam się, czy nie przefarbować je no na trochę dłużej niż do ośmiu myć. Jeśli chodzi o psychologię w biznesie, to tak jak mówiłam, miałam już parę zajęć wykładowych i w tym semestrze mam takie przedmioty jak procesy uwagowe, psychologia emocji i motywacji. Zapowiada się całkiem w porządku chyba, dużo takich psychologicznych przedmiotów. Myślę, co jest z biznesem w tym roku, w tym semestrze, bo zawsze coś było, jakieś zarządzanie albo marketing. I na pewno w tym semestrze też coś jest, ale zapomniałam. Były testy takie diagnozujące, żeby przydzielić nas do danej grupy z języka i nie chciało mi się go robić. Jestem na A dwa chyba na angielskim, z czego na moich drugich studiach jestem na B dwa dwa. Tu przyznaję się, uważam, że to nie jest mój poziom, uważam, że jestem słabsza. Chciałam po prostu przez mniej semestrów mieć ten język. Już po pierwszym semestrze mojego mini oszustwa i bycia na wyższym poziomie niż jestem, uważam, że to była dobra decyzja, bo to mnie tak motywowało, żeby nie odstawać aż tak od grupy, uczyć się czegoś, plus no, mam w tym semestrze ten egzamin, mam nadzieję, że go zdam, ale wydaje mi się, że jak przypomnę sobie ten język i trochę się pouczę, to powinnam zdać, powinno być ok, a będę miała jednak mniej tego angielskiego. I dopiero teraz ogarnęłam, że mam otwartą szafę. Zrobiłam takie porządki w szafie, aż wam trochę pokażę, bo jestem z siebie dumna. Nawet sobie kolorystycznie poukładałam, że tu mam biel. To też starałam się, żeby było tak od niebieskiego przez jakieś zielenio brązy do czerni.
Czuję się tak, jak wyglądam. Chcę pobiegać. Nie biegałam od jakiejś pierwszej klasy gimnazjum, może drugiej, ponieważ jeździłam na zawody i myślę, że cały ten stres i tak dalej mini traumy mi stworzył i naprawdę bardzo źle wspominam bieganie, ale mam takie poczucie, że chciałabym coś zmienić w swoim życiu i że chciałabym być taka bardziej zorganizowana i sportowa. Idę pobiegać.
Ja wchodzę w okres jesienny oficjalnie.
Jest październik, a jestem w topie i wydaje mi się, że może być mi gorąco w nim. Nadal jest mój wujek i moja kuzynka, która się oficjalnie się przeprowadziła i składają jakieś krzesło. Chyba ich trochę słychać. Wróciłam z pracy. Dzisiaj miałam pierwszy dzień studencki na moich dziennych studiach, ale poszło mega szybko, bo jestem w grupie, która miała dzisiaj tylko wykład. O, śmietnik.
Miałam nagrać cokolwiek yy, przed imprezką i w ogóle. Mhm. <laughs> Więc nagrywam teraz. No, więc nagrywam teraz.
Ej, ale mi to łydka boli.
<laughs> Skurczyk?
Nie, to już był skurczyk, ale poskurczowy.
A.
Dzień dobry. Zrobiłam sobie kreski na randkę z samą sobą. Ja po prostu chcę iść dzisiaj na kawkę. Przejrzałam kilka ładnych kawiarni na TikToku. Znalazłam dwie. Kocham tak romantyzować jesień, szkołę, jakieś moje ulubione seriale i tak dalej. Muzyka, to wszystko, to wszystko ma taki klimat jesienny, więc czuję, że to jest mój czas. Po pierwszym tygodniu jest naprawdę mega spoko, bo mam bardzo zajęty tak grafik. Zaczęłam też mieszkać z moimi znajomymi i to jest super, bo zawsze jak schodzę na dół, to ktoś jest, mogę sobie z kimś pogadać. Czuję się na pewno mniej samotna. Chcę iść na tę kawę i mam w planach albo poczytać książkę, chociaż nie jestem aktualnie w żadną jakoś mocno wciągnięta, ale którąś tam sobie wezmę i może w kawiarni będzie mi się łatwiej skupić na czytaniu niż w domu. Albo zacząć już na studia, bo ogólnie już zaczynam mieć jakieś zadania powoli i jakbym chciała, to na pewno bym miała coś do zrobienia. To są dopiero takie początki i jeszcze mi się trochę nie chce. Słyszycie to? Jestem ciekawa, czy to będzie słychać na nagraniu, ale u mnie słychać wszystko od sąsiadów. Więc mogę razem z nimi słuchać muzyki.
Chyba sąsiedzi z dołu. Ale fajne piosenki puszczają. Zakładam tą kurtkę. Kupiłam ją w lumpeksie już kilka lat temu i na początku w ogóle jej nie nosiłam, bo nie wiem, żałowałam, że ją kupiłam później. Stwierdziłam, że jednak nie w moim stylu, a teraz ją kocham. Mam trochę gruby ten sweter i tu jest trochę ciasno, ale chociaż będzie mi ciepło. Torebka znoszę sztukę. Którą dostałam na urodziny i cały czas ją noszę. I książka, myślę nad dwoma. Wydaje mi się, że żebym się szczerze mocno wciągnęła w coś, to musiałabym kupić coś nowego, bo te obie pozycje na mojej półce leżą już od naprawdę bardzo dawna. Cień wiatru, o matko, jak ja to dawno czytałam, ale mam ochotę na coś w tym stylu. Pamiętam, co się tam działo i wydaje mi się, że nawet nie potrzebowałabym ją odświeżyć od początku, tylko mogłabym kontynuować czytanie. Z drugiej strony też zaczęłam ostatnio tą trzecią część tej trylogii, ale ta druga mi tak wolno szła, że nie wiem, czy ją chcę czytać. Ale w pierwszej byłam zakochana.
If someone else were telling it, but I'm telling it, and it's true, every word of it. It started. It was nineteen eighty. It was the first day of school.
Nie wiem, naprawdę nie wiem, dlaczego nie przeszło mi przez myśl, że jest niedziela, wieczór, popołudnie, ludzie będą chodzić do kawiarni. Gdybym jeszcze była z jakąś przyjaciółką na kawie, to myślę, że byśmy ostatecznie znalazły jakiś stolik. Ja też bym dla siebie znalazła, ale po prostu chciałam czytać, chciałam trochę tak w spokoju, wypić sobie kawę i sobie wyobrażałam jakiś mały ruch w kawiarni, a było wręcz przeciwnie, wszystkie stoliki były zajęte, także nie było sensu tam siadać w ogóle, ale nie żałuję tego, w sensie dość długo jeździłam komunikacją miejską, ale i tak dzisiaj nie miałam żadnych większych planów. Słuchałam sobie trochę muzyki, nie mam takiego poczucia, że zmarnowałam ten czas. Kupiłam też sobie makaron do seansu i zaczęłam oglądać film Bliscy Nieznajomi. Poleciła mi go moja przyjaciółka, ponieważ studiuję psychologię i w jakichś zajęciach polecili jej ten film. Opowiada on o trojaczkach, którzy byli wychowywani w totalnie trzech innych rodzinach, nie wiedzieli o swoim istnieniu nawzajem. I jak mi polecała moja przyjaciółka, to wspomniała o tym, że podobno w tym filmie bardzo jest pokazane, jak bardzo nasze geny wpływają na to, jakim jesteśmy człowiekiem, a nie tak bardzo środowisko, gdzie zawsze jednak myślałam, że to środowisko ma o wiele większy wpływ i sposób wychowania i tak dalej. Nie wiem, czy jak zakończę film, to będę miała takie same wnioski, bo no dosłownie go zaczęłam, jestem na czternastej minucie. Już mi się podoba, bo widzę, że mimo, że to jest dokument, to w bardzo fajny sposób nagrany. Nie jest też taki długi ten film, godzina trzydzieści sześć, dla mnie tak przystępnie, bo ja szybko się rozkojarzam i nie lubię oglądać zbyt długich filmów. Nawet najbardziej lubię seriale, które mają odcinki, które trwają do trzydziestu minut. Nie wiem, czy TikTok wpłynął na to, że naprawdę już treści, jakie oglądam, wolę, żeby były jak najkrótsze. Pewnie trochę tak, to, że się szybciej rozkojarzamy. Ale ja ogólnie jestem ogromną fanką sitcomów. Gdybym miała podać moje ulubione seriale, to to będą właśnie sitcomy. Przyjaciele, Jak poznałam waszą matkę, The Office, Modern Family, Teoria Wielkiego Podrywu.
To kocham. Jeden z moich ulubionych seriali, który też ma odcinki do trzydziestu minut, to Seks w Wielkim Mieście. Jutro pewnie też będę nagrywać, ale myślę, że nagram to już w formie kolejnego vloga. Chciałabym sobie tak na YouTubie tutaj robić pamiątkę z moich tygodni życia.